Wszystko wskazuje na to, że jeszcze troszkę się pomęczymy, ale koniec jednego z największych rozczarowań popkulturowych ostatnich kilku, kilkunastu lat jest już naprawdę bliski. Tak, mowa oczywiście o Netflixowym Wiedźminie, który do końca ma już bliżej niż dalej.
O, o kurwa.
I niektórzy w listach piszą, że dobra, już trzeba dać sobie spokój, że już nie warto tego tematu poruszać, że no okej, było, minęło i jakby nic więcej się już w tym temacie nie powinno dziać, spuśćmy kurtynę milczenia i okej, połowicznie, po części zapewne te wszystkie osoby mają rację, ale z drugiej strony ja bym sam w stosunku do siebie nie był fair i w stosunku do tego, że e, kocham twórczość Sapkowskiego całym moim serduchem, żeby milczeć i patrzeć na to, co z tym Wiedźminem się dzieje. I tak pewnie jest to ta część, która mówi okej, dajesz rozgłos, mimo że krytykujesz, i ta druga, która mówi, ale nie można milczeć.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
I ja wiem, że są też także ci, którzy teraz mogą wyciągnąć argument, ale hola hola, panie kolego, przecież sam Sapkowski wziął za prawa do swojego dzieła naprawdę skrzynkę orenów i tak się nie przykładał, żeby tego dzieła pilnować. No to już jego problem i tak na pewno nie jest to przypadek One Piece i Ody, który gdzieś tam cały czas sprawował pieczę nad swoim projektem. Nie jest to też przypadek wczesnych sezonów Gry o Tron, gdzie Martin faktycznie doglądał tego swojego interesu. Sapkowski tak nie robił, jasna sprawa, ale to jest temat na zupełnie inną historię i zupełnie inny materiał. To, co natomiast jest faktem niezaprzeczalnym, to to, że Netflix tego Wiedźmina, tego wielkiego dzieła Sapkowskiego po prostu nie udźwignął i zdaniem wielu to, co już widzieliśmy, czyli te trzy sezony, to de facto powinno być końcem. Cały projekt powinien zostać zamknięty, wrzucony do kosza i właściwie wszystko nam o tym mówi, począwszy od coraz mniejszego zainteresowania tym projektem, po oceny widzów, fanów, no i choćby po to, że z całym tym przedsięwzięciem pożegnał się jego główny motor napędowy i twarz, czyli Henry Cavill. I ja wiem, że pod względem głupotek, tego jak tam traktuje się logikę, tego jak kastruje się tę opowieść, poszczególne postacie, ich motywacje, wydaje się, że doszliśmy już do ściany, że nic głupszego nie można zrobić, że nic więcej do tego worka nie da się wrzucić, ale wszyscy ci, którzy myśleli albo gdzieś tam mieli takie marzenie, że może okej, te trzy sezony i starczy i zamykamy, no to wszyscy oni będą jednak srogo rozczarowani. Zła wiadomość jest bowiem taka, że Wiedźmin będzie kontynuowany, ale dobra jest taka, że zostały jeszcze tylko dwa sezony, czwarty i piąty, które, jak wynika z najświeższych doniesień, będą kręcone już razem, e, ciurkiem, żeby nie robić przerw, żeby ten projekt skończyć, zamknąć, co tylko świadczy o tym, że raz e, Netflix zrozumiał, że już co nie ma co przeciągać, e, trzeba dowieść ten projekt, oczywiście tak, żeby się może nie przyznać do porażki, tak, żeby to się wydawało, że wow, oddajemy tu jakąś super zamkniętą całość, e, ale z drugiej strony na szybko nagrajmy to, wymontujmy, puśćmy i niech ten projekt się już skończy. Nie ma jeszcze oficjalnego potwierdzenia, ale ostatnio słyszeliśmy, że tak, sezon piąty jest bardzo prawdopodobnie ostatnim sezonem Wiedźmina na Netflixie. Oznacza to, że Wiedźmin prawdopodobnie oprze swoje dwa ostatnie sezony na trzech książkach Andrzeja Sapkowskiego, Chrzest Ognia, Wieża Jaskółki i Pani Jeziora z dodatkową dawką własnego materiału. Ten ostatni fragment, on mnie najbardziej martwi, ale kompletnie mnie nie dziwi. W sensie to, co już widzieliśmy, to, co Netflix zrobił w pierwszym, drugim, trzecim sezonie, kiedy dodawał dużo swojego, kiedy wymyślał historię, kiedy zmieniał motywację, charaktery całych postaci. To jakby to, że kolejne dwa, dwa ostatnie sezony będą też kreowane na podstawie tego, co sobie pani Lauren Hissrich wymyśliła, no to jakby nie jest to niczym nadzwyczajnym i to boli. Ale boli także to, że trzy książki chcą upchnąć w dwóch sezonach, co tylko potwierdza, że znowu będzie jazda bez trzymanki, żeby upchnąć jak najwięcej, w jak najmniejszej powierzchni. No bo po co się rozdrabniać, po co robić jakąś podbudowę pod postacie, pod wydarzenia. I potem wychodzą takie potworki jak właśnie to Stanet, kiedy okej, dostajemy jakąś super intrygę, ale właściwie o co chodzi? Dlaczego oni się biją? Po co są ci królowie? Czego chcą ci czarodzieje? No, my tego nie wiemy, ale nagle dostajemy intrygę i mamy być zainteresowani, mamy troszczyć się o naszych bohaterów. Otóż nie, tego nie było i tego nie będzie.
To jest jakaś prowokacja.
No, to, czego możemy być tak w miarę pewni, to oczywiście to, że sformuje się wokół Geralta drużyna, że ten wątek Ciri będzie gdzieś obok, tak jak to się mniej więcej w książkach działo. I wydaje mi się, że to jest jakiś tam pewnik oczywiście. Ale co do reszty wcale nie byłbym taki przekonany, w sensie jak to wszystko będzie przebiegało. Wątpię, żeby było tak jak u Sapkowskiego, no bo skoro nie było do tej pory to założenie, że o, teraz nagle, nie wiem, będą wierniej się trzymać książek, no byłoby skrajną naiwnością z naszej strony. Zresztą to już pokazał sezon trzeci, że Loża Czarodziejek to wcale nie będzie jakiś projekt, któremu przewodzi Philippa Eilhart, ale oczywiście już tam na czele na, na roli lidera została postawiona Yennefer, która wcale nie została spakowana do kształtu tej figurki podczas Thanedd, nie zostanie rozpakowana przez Franceskę i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby zaczątki tego już dokładnie są i możemy się spodziewać właśnie tego, czego w trzech wcześniejszych sezonach. To, do czego nie mam też wątpliwości, to fakt, że nacisk tej historii będzie kładziony już głównie na Ciri i Yennefer. Wiecie, wchodzi teraz Liam Hemsworth za Henry'ego Cavilla w rolę Geralta, ale tego Wiedźmina w Wiedźminie właściwie od pierwszego sezonu no, było niewiele. Kilka takich naprawdę robótek wiedźmińskich, gdzie Henry Cavill i tak stawał na głowę, ale jakby sprowadzano jego rolę do takiego, wiecie, głupka, który gdzieś tam non-stop tylko przytakuje, albo się głupio uśmiecha, albo robi głupie miny. Więc tego Wiedźmina już było mało, nacisk był przekładany na Ciri i na Yennefer i dokładnie tak będzie w tych dwóch kolejnych sezonach, więc mamy nowego aktora, który nie będzie tam naciskał za bardzo, nie będzie bronił tego dzieła, tak jak to robił Cavill, co zresztą mu wypominano, że był zbyt bardzo przywiązany do pierwowzoru, no bo to teraz jest straszny grzech, chociaż przykład One Piece pokazuje, że można i jak się bazuje na oryginale wiernie, to nie dość, że się zdobywa nowych fanów, to jeszcze tych starych, bardzo takich fundamentalnych, którzy podchodzą do tematu e, tak jak powinien być zrobiony, to ich się nie zraża. Więc wow, można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czego jakby Netflix w przypadku Wiedźmina e, nie rozumie. Okej, może gdyby Sapkowski trochę bardziej całą sprawę nadzorował, bo chyba wiecie, nie wierzycie w to, że pan Bagiński na przykład temat pilnował, bo, bo to już wiemy, że nie miało miejsca. Także tak, to będzie opowieść o Ciri, będzie opowieść o Yennefer, dowieziona do końca, wykastrowana i naprawdę, niech te dwa sezony będą w miarę krótkie, w miarę szybko się po sobie ukażą i niech ten Wiedźmin wyląduje tam, gdzie powinien, czyli na śmietnik historii. I oczywiście mi jest przykro z tego powodu, ale już nie mam złudzeń absolutnie odnośnie tego projektu. Tam się nic nie zmieni, cały czas pracują przy nim dokładnie ci sami ludzie, którzy tego problemu nie zauważają, nie chcą zauważać. A jeśli krytykujecie, no to wiadomo, że wtedy fani są najgorsi, bo to oni nie rozumieją sprawy i to oni nie rozumieją istoty dzieła, które pani Loren albo jej przyboczni chcą nam przekazać. A aktorzy też zresztą mówią, że a tam bez Henry'ego Cavilla to jest projekt większy niż aktor i mają rację, gdyby to był projekt dobrze prowadzony. Ja wiem, wiem, że nie czekacie, ale może są takie osoby, które jednak gdzieś tam jeszcze dla kabaretowego kontentu będą e, temat śledziły. No my będziemy oczywiście z takiego czysto e, popkulturowego zainteresowania, bo też ten Sapkowski jest nam tu oczywiście e, bliski, ale nie mamy wiary, że cokolwiek tam się zmieni. I dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. E, czwarty, piąty, raczej koniec.
W ogóle by było idealnie, gdyby to był tylko czwarty, no ale pewnie dociągną, no bo trzy książki plus własną twórczość, albo właściwie własną twórczość plus jakieś tam strzępki z tych trzech ostatnich książek trzeba do historii wpleść. A w tym materiale to już wszystko. Żegnam się z wami, zapraszam na nasze kanały, zapraszam na nasze sociale, na stronę. No i co? Wpadajcie, odwiedzajcie, a ja się z wami żegnam. Cześć.